Nowe narzędzia w starej grze. Wkroczyliśmy w epokę cyfrowej hiperłączności. Czas, w którym informacja dociera do nas szybciej niż kiedykolwiek wcześniej, a nasze telefony stały się nie tylko narzędziami komunikacji, ale i przedłużeniem naszej świadomości. Dostęp do wiedzy jest dziś natychmiastowy i globalny, ale czy na pewno oznacza to, że jesteśmy mądrzejsi? Choć technologie zmieniły się diametralnie, nasze mózgi nadal działają na oprogramowaniu sprzed tysięcy lat. Nadal boimy się tego, czego nie rozumiemy. Kochamy proste odpowiedzi. Ufamy autorytetom, nawet jeśli tym autorytetem jest przypadkowy influencer z Instagrama. Te same mechanizmy, które pomagały przetrwać naszym przodkom, dziś sprawiają, że jesteśmy bezbronni wobec cyfrowych manipulatorów. Gra o wpływy toczy się dziś w nieco inny sposób. Toczy się na Twoim ekranie, w powiadomieniach push czy w filmiku, który przypadkiem wyświetlił Ci się na TikToku, a informacja, zarówno prawdziwa, jak i fałszywa, stała się bronią. Emocje zaś są paliwem tej wojny. Jednym z najgroźniejszych zjawisk we współczesnym ekosystemie informacyjnym są fake newsy. Fałszywe treści rozprzestrzeniają się w mediach społecznościowych nawet 6 razy szybciej niż te prawdziwe, ponieważ są celowo projektowane tak, by wywołać silne emocje takie jak gniew, strach czy poczucie zagrożenia. Algorytmy dodatkowo wzmacniają ten efekt, premiując treści, które generują reakcje. Jednak fake newsy to tylko wierzchołek góry lodowej. Szybki rozwój sztucznej inteligencji i uczenia maszynowego wprowadził na scenę jeszcze potężniejsze narzędzia – deepfake. To realistycznie zmanipulowane materiały wideo, audio lub obrazy, w których AI podmienia twarze, głosy lub inne elementy, sprawiając, że dana osoba robi lub mówi coś, czego nigdy nie zrobiła. Deepfake'i to nie science fiction, lecz realne zagrożenie, zwłaszcza w obszarze finansów i oszustw korporacyjnych. W maju 2024 roku ujawniono, że firma inżynieryjna Arup padła ofiarą oszustwa, które kosztowało ją równowartość około 25 milionów dolarów. Atak miał miejsce w styczniu 2024 roku w Hongkongu, gdzie pracownik został oszukany podczas wideokonferencji. Ofiara była jedyną prawdziwą osobą na spotkaniu. Wszyscy pozostali uczestnicy, w tym dyrektor finansowy i rzekomi współpracownicy, byli w rzeczywistości cyfrowymi klonami stworzonymi przy użyciu AI. Pracownik na polecenie oszustów dokonał 15 oddzielnych przelewów na 5 lokalnych kont bankowych w Hongkongu, co łącznie dało kwotę 25 milionów dolarów. Deepfake można też wykorzystać do stworzenia fałszywego nagrania z udziałem ofiary. Na przykład filmu, w którym twarz ofiary jest nałożona na ciało innej osoby w sytuacji kompromitującej.
Na przykład można stworzyć nagranie, które udaje, że dana osoba jest naga, uczestniczy w intymnych sytuacjach lub dopuszcza się przestępstw. Tego typu materiały są często rozpowszechniane w internecie, mając na celu zniszczenie reputacji, kariery lub życia prywatnego. Według danych z pierwszego półrocza 2025 roku łączne straty spowodowane deepfake'ami zbliżyły się do 900 milionów dolarów. Wzrost ten jest alarmujący. Same straty w pierwszej połowie 2025 roku wyniosły ponad 400 milionów dolarów, gdzie w latach 2019-2023 było to niespełna 128 milionów dolarów. Big data. Potęga danych. Nowoczesna dezinformacja nie opiera się tylko na generowaniu fałszywych treści. To, co czyni ją tak precyzyjną i skuteczną, to wykorzystanie big data do zrozumienia i przewidzenia naszych zachowań. Firmy technologiczne, a co za tym idzie również manipulatorzy, gromadzą ogromne ilości danych na nasz temat. Od historii wyszukiwania, przez polubienia, aż po styl życia i zainteresowania. Analiza Twoich danych pozwala algorytmom na stworzenie profilu psychograficznego, który opisuje Twoją osobowość, wartości, lęki i pragnienia. Dzięki temu wiedzą, jakich argumentów użyć, aby wywołać pożądaną reakcję. Przykładowo, jeśli Twoje dane wskazują na wysoką wrażliwość na kwestie ekonomiczne, możesz zostać zasypany fałszywymi informacjami o nadchodzącym kryzysie. Big Data umożliwia mikrotargetowanie, czyli wysyłanie spersonalizowanych komunikatów do bardzo małych grup, a nawet do pojedynczych osób. W ten sposób kampanie polityczne mogą wysyłać sprzeczne wiadomości do różnych wyborców, dostosowane do ich specyficznych wartości i obaw. Na przykład do jednej grupy odbiorców dotrze wiadomość o wspieraniu tradycyjnych wartości, podczas gdy inna otrzyma komunikat o promowaniu postępu i nowoczesności. Bańka informacyjna i efekt echo chamber to zjawiska, które prowadzą do fragmentacji społeczeństwa i pogłębiania podziałów. Oba terminy są ściśle ze sobą powiązane i często używane zamiennie. Bańka informacyjna to zjawisko polegające na personalizacji treści, które użytkownik otrzymuje w internecie. Algorytmy platform cyfrowych, takich jak wyszukiwarki czy media społecznościowe, zbierają dane o Twojej aktywności, kliknięcia, polubienia, udostępnienia i na tej podstawie tworzą unikalny, spersonalizowany obraz świata. W efekcie wyświetlane treści są zgodne z Twoimi wcześniejszymi wyborami i poglądami. Jak powstaje? Bańka informacyjna powstaje w wyniku działania algorytmów. Systemy rekomendacji w mediach społecznościowych i wyszukiwarkach dążą do utrzymania Twojej uwagi, podsuwając Ci treści, które najprawdopodobniej Ci się spodobają i z którymi będziesz wchodzić w interakcję.
Zamiast dostarczać ci zróżnicowanych informacji, algorytmy tworzą zamknięte, cyfrowe środowisko, gdzie każdy użytkownik widzi inną wersję rzeczywistości. Efekt echo chamber to zjawisko, w którym w zamkniętej grupie osób, np. w mediach społecznościowych, te same poglądy są wielokrotnie powtarzane i wzmacniane. Jest to naturalna konsekwencja przebywania w bańce informacyjnej. Kiedy widzisz tylko opinie podobne do swoich, a inne punkty widzenia są ignorowane lub ośmieszane, utwierdzasz się w przekonaniu, że twoje racje są jedynymi słusznymi. Pękanie spójności społecznej jest bezpośrednim następstwem bańki informacyjnej i efektu echo chamber. Gdy grupy społeczne zamykają się w swoich bańkach, przestają się ze sobą komunikować i wzajemnie rozumieć. Taki podział sprawia, że społeczeństwo jest łatwiejsze do kontrolowania. Zgodnie z zasadą dziel i rządź, lepiej włada się grupami, które są ze sobą skonfliktowane i nie współpracują. Afera Cambridge Analytica to jeden z najgłośniejszych i najbardziej niepokojących przykładów wykorzystania big data i profilowania psychologicznego do manipulacji politycznej. W 2018 roku ujawniono, że firma ta, działająca na styku technologii, psychologii i polityki, bezprawnie pozyskała dane osobowe ponad 87 milionów użytkowników Facebooka bez ich wyraźnej zgody. Cambridge Analytica wykorzystała te dane do budowania precyzyjnych profili psychograficznych, które pozwalały segmentować społeczeństwo na podstawie cech osobowości, emocji, lęków i wartości. Dzięki temu możliwe było mikrotargetowanie reklam politycznych, dostarczanie spreparowanych, silnie spersonalizowanych komunikatów, które miały wywołać konkretną reakcję emocjonalną i wpłynąć na decyzje wyborcze. Chodziło o dotarcie do ludzi nie przez racjonalne argumenty, ale przez manipulowanie ich strachem, nadzieją i uprzedzeniami. To nie była klasyczna kampania reklamowa. To było masowe, algorytmiczne sterowanie percepcją jednostek, które często nawet nie zdawały sobie sprawy, że są celem manipulacji. Afera wywołała ogromne poruszenie i zrodziła poważne pytania o prywatność, etykę technologii i kondycję demokracji w erze cyfrowej. Reakcja opinii publicznej i instytucji była gwałtowna. Facebook, obecnie Meta Platforms, został oskarżony o poważne zaniedbania w zakresie ochrony danych i transparentności. W efekcie Federalna Komisja Handlu w USA nałożyła na firmę rekordową karę w wysokości 5 miliardów dolarów, co było symbolicznym ciosem w giganta, ale też przełomowym momentem w globalnej dyskusji o granicach cyfrowej władzy. Co istotne, mimo skandalu, Facebook nadal jest gigantem finansowym. W samym 2024 roku Meta osiągnęła przychody przekraczające 164 miliardy dolarów, z czego zdecydowana większość pochodziła z cyfrowej reklamy. To pokazuje skalę wpływu i możliwości firmy, której produkt, sieć społecznościowa, stał się jednym z najważniejszych kanałów komunikacji na świecie. W szerszym kontekście afera Cambridge Analytica była sygnałem ostrzegawczym. Nasze dane, zachowania online, a nawet emocje stały się walutą i bronią w cyfrowych bitwach o władzę i wpływy.
Edukacja i wiedza to najlepsza obrona przed manipulacją. Zrozumienie świata, od nauki po funkcjonowanie własnej psychiki, pozwala nam skutecznie stawiać czoła dezinformacji. Edukacja upoważnia nas do zadawania pytań, szukania dowodów i krytycznego myślenia o otrzymywanych informacjach. Krytyczne myślenie jest jak mięsień. Im więcej go używasz, tym staje się silniejszy. Nie chodzi tylko o pasywne akceptowanie tego, co ci się mówi, ale o aktywne analizowanie. Jaki może być ukryty cel? To nie oznacza, że mamy stać się cyniczni wobec wszystkiego, ale raczej rozwijać zdrowy sceptycyzm i umiejętności oceny twierdzeń. Kiedy natkniesz się na podejrzany artykuł w internecie, te umiejętności mogą pomóc ci dostrzec czerwone flagi dezinformacji. Co więcej, edukacja pomaga nam lepiej zrozumieć samych siebie. Uczenie się o psychologii, o naszych błędach poznawczych, tych małych skrótach, które nasz mózg bierze i które mogą nas sprowadzić na manowce, sprawia, że jesteśmy bardziej świadomi swoich własnych słabości. Zrozumienie, jak emocje takie jak strach mogą zaćmić osąd, pozwala ci zatrzymać się i zastanowić, zanim impulsywnie zareagujesz na coś, co macie sprowokować. Ta samoświadomość jest kluczowym elementem odporności na manipulację. Ostatecznie wspieranie społeczeństwa, które ceni wiedzę, krytyczne dociekanie i uczenie się przez całe życie jest naszą najlepszą wspólną obroną. Nie chodzi tylko o formalną edukację. Chodzi o kultywowanie kultury ciekawości i zaangażowania w poszukiwanie prawdy. Kiedy jednostki są wyposażone w zrozumienie, rzadziej dają się zwieść tym, którzy próbują nimi sterować poprzez strach przed nieznanym lub celowe zniekształcenie faktów. Wiedza oświetla cienie, w których rozwija się manipulacja, pozwalając nam poruszać się po złożonościach świata z większą pewnością siebie i autonomią, podejmując świadome decyzje zamiast reagować na zaaranżowane lęki. Jeśli spodobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał, by być na bieżąco z filmami, które pozwolą Ci spojrzeć z innej perspektywy na dzisiejszy świat.